Stop fermom drobiu! Stop fermom drobiu! Stop fermom drobiu! Dajcie nam żyć! Dajcie nam żyć!
Walczymy o nasze zdrowie, o nasze życie, o naszą przyszłość, o to, żeby nasze dzieci i wnuki mogły normalnie funkcjonować.
Stop fermom drobiu! Stop fermom drobiu! Stop fermom drobiu! Stop fermom drobiu! Stop fermom drobiu!
Proszę sobie wyobrazić las, ładny krajobraz, dobre powietrze. I nagle w sąsiedztwie pana domu, w który pan włożył cały swój majątek, budowana jest instalacja, która zaczyna śmierdzić. Niszczy panu życie, bo nie może pan otworzyć okna, bo śmierdzi. Nie mogą się dzieci bawić na podwórku, bo śmierdzi. I to powoduje gwałtowne utratę jakości życia, ale to także może prowadzić do chorób psychicznych.
On mieszka jakieś 300 metrów od fermy. Narzeka na to, że nawet jak wsiada rano do samochodu, jak jedzie do pracy, to później jedzie w śmierdzącym samochodzie. Że rano towarzyszy mu smród i wieczorem.
Pan Jan jest kim?
Jest w ogóle liderem protestu mieszkańców, a zawodowo jest geodetą.
I co to jest tutaj?
Mamy przed sobą kurniki. To jest 10 sztuk kurników o obsadzie około 600-700 tysięcy sztuk.
Daleko to jest od pana gospodarstwa?
300 parę metrów. W tej chwili są procedowane 4 wnioski o zwiększenie tego potencjału sześciokrotnie. 4 wnioski, które opiewają łącznie na ponad 1 000 000 sztuk. Ogrom tego przedsięwzięcia dobija wszystkich.
Choć inwestor zapewnił nas, że działa zgodnie z prawem, a rozbudowa fermy ma spełniać najwyższe standardy, to jednak wizja sąsiedztwa tak ogromnej fermy drobiowej od kilku lat przeraża mieszkańców niewielkiej wsi w powiecie białobrzeskim. Założyli stowarzyszenie, które próbuje powstrzymać jej rozbudowę. Z opinią mówiącą o zagrożeniu dla nich i środowiska poszli do sądu, ale wciąż nie wiedzą, jaka czeka ich przyszłość. Już teraz sąsiedztwo fermy daje im się we znaki.
Zapach kurników jest nie do wytrzymania. Nawet w domu, mimo wymienionych okien szczelnych, też naprawdę czuć.
A najbardziej się ten zapach rozchodzi, jak jest w ogóle zero wiatru, to się rozchodzi w każdą stronę.
Ile tych kurników jest?
10.
10.
A ryzyko, że ile będzie w przyszłości?
Jeszcze około 30 chcą postawić.
To jest duże zgromadzenie zwierząt jednego gatunku, jednej odmiany na bardzo małej przestrzeni. Zwykle tego typu koncentracja stanowi zagrożenie epidemiologiczne. W tego typu produkcji, zwłaszcza w fermowej produkcji zwierząt, stosuje się bardzo duże dawki antybiotyków. Pozostałości tych antybiotyków dostają się do środowiska, dostają się do wód, dostają się do gleb, mogą zagrozić mieszkańcom, dlatego że budują w nich antybiotykooporność. Tego typu instalacje są także źródłem emisji, zanieczyszczeń. Powiedziałbym tu o amoniaku, dlatego że on jest groźny dla zdrowia. Powiedziałbym o związkach azotu, bo one także są groźne dla zdrowia. Mogą powodować choroby układu krwionośnego i w ogóle takie choroby sercowe. Ale powiedziałbym także o tym, że w tych gazach odlotowych mogą znaleźć się w powietrzu drobnoustroje chorobotwórcze.
Tego wszystkiego boją się mieszkańcy dziesiątek miejscowości w całej Polsce. Ekspansja ferm przemysłowych trwa bowiem od kilkunastu lat, bo nie ma przepisów, które by ją ograniczały. Fermy powstają w sąsiedztwie wsi i miast, często w bardzo bliskiej odległości od gospodarstw. Mieszkańcy są bezradni. Wychodzą na ulicę, by się temu przeciwstawiać.
Ze wschodu chlewnia, południa chlewnia, z zachodu chlewnia, teraz jeszcze kurniki z północy. No i będziemy siedzieć w środku i wąchać te smrody. A nikt nie będzie inny, tylko my.
Zaczynamy być atakowani z różnych stron. Najpierw tutaj Budy Mieleckie Osiek, ale tam już są projekty i złożone dokumenty na następne kurniki od strony południowo-zachodniej.
Tego typu inwestycja, jeżeli zostanie sfinalizowana, to będzie oczywiście początkiem do tego typu różnych innych inwestycji. Więc to będzie tak naprawdę zapalnik do tego, co może być w przyszłości, tak?
Wieś się po prostu wyludni, nasze dzieci nie będą tu mieszkać.
Tego wyjścia. No, najczęściej ci inwestorzy nie mieszkają tutaj, nie są mieszkańcami tych okolic. I ja w sumie nawet nie wiem, skąd jest.
I przyjeżdżają, żeby coś zrobić, żeby truć tych ludzi, którzy tu mieszkają.
Oczywiście, oczywiście.
My takiej zgody nie dajemy.
Paradoks.